Żona czekała w domu na narodziny mojego syna, a ja czekałem na przeszczep. Na serce czekałem w szpitalu. U mnie tak naprawdę historia się zaczęła w sumie to od urodzenia, można tak powiedzieć. Miałem wrodzony blok przedsionkowo-komorowy. No i jeździłem do lekarza tak naprawdę od urodzenia. Miałem 3 miesiące, jak pierwszy raz trafiłem do szpitala. Z tym, że to praktycznie do okresu dojrzewania można powiedzieć, że co roku odwiedzałem ten szpital, miałem różne badania i tak dalej. Tylko wtedy jeszcze nie miałem żadnych dolegliwości. Tylko po prostu lekarze mi mówili, że coś tam z tym moim sercem jest nie tak, ale nie było zupełnie żadnych objawów. Ja dosłownie, no, można powiedzieć, że zachowywałem się i robiłem to wszystko to samo, co moi rówieśnicy. I to tak trwało do okresu dojrzewania, można powiedzieć. Jak miałem gdzieś tam powiedzmy te 13, około 14 lat, zaczęły się problemy, omdlenia, jakieś tam różne takie epizody. Wtedy lekarze zdecydowali, że trzeba mi wszczepić stymulator. To jest takie urządzenie podskórne, wmontowane do serca, połączone elektrodami, które tam będzie te moje serce sterować, pobudzać, żeby to wszystko chodziło tak jak trzeba, bo ono sobie tam miało jakiś tam swój rytm. <laughs> Chciało sobie po swojemu bić, a nie tak jak do końca to miało wyglądać. No i wtedy te problemy już tak troszkę bardziej zacząłem odczuwać, bo ta implantacja, można powiedzieć, tego stymulatora to było tak, że ja wtedy jeszcze dosyć mocno zacząłem rosnąć. Był problem z kablami, bo wiadomo, jak jest człowiek dorosły, to te całe kable, które gdzieś tam do tego serca są zakotwiczone, one sobie są, jest człowiek nie rośnie, a ja rosłem, to się wyrywało i miałem bardzo dużo tych poprawek jakby i tak dalej, bardzo częste hospitalizacje. No i też miałem tego pecha, że zawsze te elektrody, które gdzieś tam w tym sercu były umieszczone, one niekoniecznie tak do końca swoją rolę spełniały. No i tak walczyłem przez parę lat, aczkolwiek ja zawsze się starałem żyć normalnie, udawałem może trochę, że nic się nie dzieje i starałem się żyć tak jak rówieśnicy. Aż gdzieś tam kiedyś jeżdżąc na te badania usłyszałem taką, no jakby, nie wiem, czy to można nazwać diagnozą, ale ktoś mi pierwszy raz powiedział, nie wiem ile miałem lat, może z 16, 17, że gdzieś tam w przyszłości będę musiał mieć prawdopodobnie przeszczep serca. Ja wtedy mówię, no gdzie ja? Przeszczep serca, no kurczę. Przecież to w ogóle dla mnie to było jakieś kosmiczne, nie? Gdzie jakiś przeszczep w ogóle dla mnie. Serce nie, no ja zrobię wszystko, żeby tego nie mieć.
No i tak <laughs> jakoś mi się nie udało, bo tak jakoś jeszcze kilka lat próbowałem żyć normalnie, aczkolwiek te serce, już później mi lekarze mówili, że u mnie jest rozpoznana kardiomiopatia rozstrzeniowa i po prostu te serce jakby jest coraz słabsze. No i tak z roku na rok faktycznie czułem się coraz słabszy. No ale myślę, że tak ja sobie cały czas tak jakoś próbowałem wmawiać, że i tak jest wszystko w porządku i próbowałem normalnie i pracować i gdzieś nawet jeździć na jakieś zagraniczne wycieczki i tak dalej. No i był taki moment, jak byłem, można powiedzieć, z moją żoną pojechaliśmy na tak zwany miesiąc miodowy <laughs> i ja tam byliśmy nad takim fajnym miejscem, gdzieś nad jeziorem i po prostu ja przed nią nie chciałem się przyznać, że ja się czuję źle, bo ja nie mogłem już praktycznie spać na płasko. To było tak, że po prostu jak się kładłem, to mnie po prostu jakbym się dusił. I żona <laughs> moja spała, a ja po prostu udawałem, że nic się nie dzieje i próbowałem, siedziałem na siedząco. Ja trochę udawałem, bo ja czułem, że jest źle, ale nie chciałem zmarnować też tego okresu. Jakoś tak mi zależało, żeby ten miesiąc miodowy jakoś pociągnąć, żeby też nie zawieść żony, żeby po prostu była zadowolona. No ale się nie udało i stamtąd, pamiętam, już mnie karetką przetransportowali do szpitala i już stamtąd nie wyszłem z tego szpitala. Byłem na różnych lekach, na pompach i tak dalej. I lekarze mi mówili, co to jest przeszczep, wszystkie te medyczne takie tam rzeczy, które oni mi tłumaczyli. Starałem się to zrozumieć, ale no, z perspektywy <laughs> powiedzmy tam pacjenta nie miałem takiej wiedzy. U mnie też była taka sprawa, że jak ja czekałem już na ten przeszczep, moja żona była w dość wysokiej ciąży i też miałem taki cel, że muszę, nie? No muszę po prostu zobaczyć. Miałem taką motywację, że muszę zobaczyć tego syna. Żona czekała w domu na narodziny mojego syna, a ja czekałem na przeszczep w domu. Na serce czekałem w szpitalu, podłączony do tych wszystkich kroplówek, maszyn, aparatur i tak dalej. Ona była w takiej ciąży, jak to się mówi, zagrożonej, gdzie nie mogła ani samochodem nawet i prowadzić samochodu, i nawet być pasażerem. Lekarz jej zupełnie zabronił w ogóle się przemieszczać. Zawsze chciałem być przy porodzie. I mówię, będę przy tym porodzie, na pewno, ja dam radę, nie? I mówię, czekaj na mnie, ja wyjdę i będzie w porządku. I się tak zdarzyło, że ja wyszedłem do domu po przeszczepie I ona jeszcze nie zdążyła urodzić. I byliśmy przez chwilę, nie wiem, chyba z tydzień byłem może po tym przeszczepie w domu, razem byliśmy. No i któregoś dnia gdzieś te moje serce troszeczkę zaczęło się buntować. No i musiałem się w trybie pilnym przetransportować do szpitala. No i wtedy żona chyba też troszeczkę może z tych emocji, <laughs> że jej zafundowałem taką dawkę tej całej no, strachu i tak dalej, to wtedy właśnie, kurczę, mnie troszeczkę oszukali i młody przyszedł na świat. Ten mój mały synek dał mi taką moc, energię do tego, żebym ja po prostu z nim był. No, nowe serce oznacza na pewno nowe życie. Też to, że mogę tu być.